Witam wszystkich, z tej strony Pasieka Pszczółki. Przyszedłem dzisiaj na łąkę. Jeden wielki brzęk na tych kwiatkach. Pszczółki ładnie oblatują. Każdy kwiatek widzę prawie obsiadany. No co tu się dzisiaj dzieje? To wam powiem, że miły widok. 25 marzec. Kwiatki już prędzej kwitły, widziałem. Na początku tu chyba marca albo 27 lutego było. Nie wiem dokładnie, ale jakoś tak. Początek marca albo końcówka lutego. Byłem tu. <clears throat> O, taką łąkę mam, taki niewielki, niewielki staw. Rozlało. No naprawdę fajny, fajny widok. Trochę wieje. Pewnie teraz jest godzina chyba 10. No fajnie, fajnie to wygląda. Pozdrawiam wszystkich. I jak zwykle zapraszam do komentowania, do oglądania.